Cześć! Mały z tej strony. Dzisiaj kolejny temat sportowy, żeby było. I coś tak czuję, że te tematy będzie fajnie poruszać. Mianowicie dzisiaj temat bardzo świeżutki. Wczoraj firma ITI Media, czy Media sprzedała pakiet własnościowy w Legii Warszawa. No wiadomo, no Legia Warszawa nam się kojarzy z najlepszym klubem sportowo-piłkarskim w Polsce. Albo chociaż można ich nie lubić, tak, bo wiadomo, pochodzi z różnych tam regionów i Legii podobno nie lubi nikt, to jednak no, trzeba przyznać, że na tej płaszczyźnie sportowo-organizacyjnej są naprawdę wysoko i praktycznie wszystko co najlepsze to jest u nich. Niemniej widać, że można jeszcze lepiej, bo gościu, który tam wojował w Legii przez ostatnie półtorej roku, ich prezes, pan Leśniadorski, notabene bardzo, bardzo sympatyczny gość z takim luzem medialnym, który widać świetnie czuje się w roli tego prezesa. Namówił, tak jak to on tu twierdzi, namówił swojego kolegę, no i postanowił się złożyć i zakupić Legię. Dlatego też ciekawy jestem wybitnie tego nowego tworu, który się narodził, ponieważ no może nie jestem takim hura optymistą, jeżeli chodzi o całą tą ideę, że coś można z tego zrobić, bo w Polsce, kurde, każdy chce zrobić coś wielkiego, a pierwszych dwóch kroków nie umie postawić, także no jest to ciężko, ale liczę, że będzie wszystko pozytywnie i może faktycznie jakiś powiew świeżości będzie miał miejsce w tej naszej lidze skopanej i być może, że ich inicjatywa zmotywuje innych do zrobienia czegoś podobnego. No i to w zasadzie tyle, co ode mnie na ten temat. Mam nadzieję, że macie jakieś na ten temat opinie. I tyle, nie? Dobra. Na razie. Hej.